Wyruszyliśmy w poszukiwaniu magii białych świąt i znaleźliśmy ją w Tatrach. Zaczęliśmy od obiadu w hotelu Bania. Filet z gęsi, polędwiczki, pstrąg i te pierogi z rydzami. To była pyszna uczta. Na zimowe górskie wyprawy najlepiej sprawdzają się szlaki w dolinach. Dolina Białego powitała nas szumiącym potokiem i magicznymi widokami ośnieżonych drzew i szczytów. To był dzień Wigilii, więc usiedliśmy do stołu naładowani pozytywną energią, a nad nami świeciła gwiazda. A potem słoneczny poranek z widokiem na Giewont i Czerwone Wierchy.
A.
Ale nie zdradzę wam tej miejscówki, bo lepszej nie ma w całym Zakopanem, bez tłumów i smogu. A chcemy ją zachować dla siebie zawsze, jak tu przyjeżdżamy. No i kolejna wędrówka pełna magicznych chwil, śniegu po kolana, słońca, napawania się widokami i akrobacji do zdjęcia. Na koniec dnia Zakopane, Krupówki i góralski browar, gdzie rozgrzała nas imbirowa herbatka, pyszny placek po zbójnicku, jagnięcina i żeberka w śliwkach. No i te wielkie porcje deserów.
Tutej.
Tutejszy sernik pistacjowy wygrywa wszystko. Na kolejny dzień świątecznych wędrówek wybraliśmy za cel Kopieniec, ale ostatecznie postanowiliśmy nie robić ataku na szczyt i poszliśmy dalej szlakiem, bo i tak było pięknie.
Ko.
Po całym dniu chodzenia
Idziemy w miejsce, gdzie już byliśmy ostatnio, bo tutaj dobrze dają jeść.
to miejsce to restauracja góralska w hotelu Bania w Białce Tatrzańskiej. Tym razem do pysznych dań przygrywała nam góralska kapela. Następnego dnia postanowiliśmy odwiedzić zakopiańskie muzea. Polecamy Muzeum Tatrzańskie, gdzie trafiliśmy na wystawę odważnych artystek dwudziestolecia międzywojennego, w tym na obrazy Tamary Łempickiej, a także willę Oksza z obrazami między innymi Witkacego. Zakopane pożegnało nas takim niebem.